Siemano mistrze, z tej strony SmoQuuGaming. Jak widzicie, jest to Battlefield 3. Mam później cukierka, więc dlatego tak będę dziwnie mówił. Dopiero wstałem i chciałbym dla was coś nagrać nowego, nie tylko Minecraft, sami mi pisaliście. Więc sobie pykniemy na multiplayerze w BF3. Dobrze, więc muszę troszeczkę się skupić na graniu. No ale może dzisiaj też sobie pogadamy o tym, o wynikach właśnie ankiety. Jak widzicie, jak jest Battlefield, no to Battlefield wygrało. No ale jeszcze zastanowię się nad Saints Rowem, czy go nie zrobię, albo nad innymi jeszcze seriami. To się zobaczy. Na razie cieszę się tymi, co mamy seriami. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. I kiedy będzie nowe mikro? Nowe mikro będzie, mam nadzieję, że już za pół miesiąca myślę, że będzie. No będę właśnie niedługo zamawiał kabelek. No i w BF-a na razie jestem takim amatorskim graczem, ponieważ dopiero się uczę i z helikoptera strzelają. No i tutaj mają czołgi. To nie mamy za bardzo szans. Zagramy sobie medykiem, tak jak przed chwilą. Moja ulubiona postać, klasa jest medyk. Mogę ratować ludzi i się cieszę z tego powodu. No ale muszę uważać na te czołgi i helikoptery. Tutaj mamy jednego czołga. Chyba nas nie zobaczyli. No ale tutaj kolega próbuje mnie ochronić jakoś. Dobrze. Ups. Dobrze. Nie zdążyłem nawet uciec. Jednak nas widzieli. Jednak nas widział ten cały...
Ten cały czołg. Może sobie do niego wsiądziemy. No i teraz właśnie gram technikiem. Chyba tak, mam po rosyjsku, bo jeszcze go nie spolszczyłem. Miałem kiedyś spolszczony, no ale nie wiem, instalowałem od nowa i coś się spieprzyło, no ale jesteśmy chyba namierzeni. A nie. Lecimy do punktu C. Jedziemy, przepraszam. Nie wiem, co tak pika, szczerze. Ja wiem, że to mnie wkurza trochę. Uhu. Czyżby wojna? Czołg na czołg. No, będę pierwszy? Ja byłem pierwszy, no ale muszę już wysiąść, ponieważ nie mam tutaj szans przeżyć. No i zabiję, zabiję. Kiedy spolszczę będzie na pewno pytanie, kiedy spolszczę BF-a? Spolszczę, myślę, że go spolszczę już w trzecim odcinku, nie wiem. Zobaczymy, jak go spolszczę, to spolszczę. Chociaż mi to nie zależy, jakoś w opcjach pogrzebałem i ustawiłem audio. Więc jest dobrze. Nie, nie ogarniam niemieckiego niestety. Tak to bym nie zmieniał, nie? Mamy 9 nad ranem, ja to wrzucę, nie wiem o której, kiedy się zrenderuje. Więc to będzie taki pierwszy odcinek, taki zapowiedź tej serii. Nie było takich akcji, wiem, bo to nie jest taka mapa do akcji, wiecie. No ja spróbuję jakiegoś... Nie, zabiłem wtedy gościa, nie? Zabiłem go, zdążyłem. Przecież mi zostało w helikopterze 14 HP. To są moi. Trzeba by... Dobra, przyjmujemy to. I chciałem nagrać właśnie, nie wiadomo o jakiej porze mi to lotto, chociaż to nie tylko ode mnie zależy, tylko jak mam pustą chatę, to wtedy nagrywam. Szczególnie, no bo wiecie, no brat przeszkadza i wiecie, rodzice wbijają do pokoju. Tak to jest, więc próbowałem szybko dla was nagrać, jak mam pustą chatę i nie chcę stracić tych aktywnych widzów, bo ich mam naprawdę dużo.
Tak, to tyle o kanale może. Może jak poruszę jeszcze temat, no to poruszę, ale na razie mi się nic na myśl mi nic nie przychodzi. No i tak wędrujemy, wędrujemy i nic nie ma, no. Nie ma żadnych akcji. W końcu to jest duża mapa, a osób jest 24 około. To jest 24 sloty. Jeżeli ktoś chce, no to niech sobie policzy. Zastopuje film i sobie policzy. Dobrze. No nikogo nie ma, nikogo nie ma tutaj. Będę próbował przejąć. Zaraz tu ktoś przyjdzie. Więc musimy być na baczności. Lagów nie mam. Tylko też zależy na jakim serwerze, bo wiecie, jak jest daleko, daleko, to ogólnie to jest chyba niemiecki serwer, czy rosyjski? Nie wiem, szczerze mówiąc. Dobrze, wejdziemy sobie może po drabince. <laughs> Ktoś krzyczy. Czy ty lubisz ten serwer? Lubię, lubię. No nudno jest trochę, powiem wam szczerze. No tak, na pewno. O, pięknie. Niech tu nadleci. O, to jest nasz. Nadleci, dostanie w łeb. O, tu jest czołg. Czekajcie. Wait, wait. O, pipę. To niebezpiecznie trochę. Okej. Zabiliśmy go, ale tutaj już nadlatuje, no i mnie zestrzelił, no. Tutaj nie miałem szans. Dobrze, więc to by było na tyle. A to czołg nawet mnie zestrzelił. O, zapraszam, no widzicie. Więc to by było na tyle. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Może jak będzie dużo łapek w górę, to będzie następny odcinek dzisiaj. A ja się z wami żegnam. Cześć!